Firma Energy jest na rynku od kilkunastu lat. Zajmujemy się skupem słomy, zboża, kukurydzy i sprzedajemy również te produkty. Naszym głównym odbiorcą i profilem działalności jest wspomaganie biogazowni właśnie w paliwa takie naturalne.
Proces przewozu tej biomasy wygląda on tak, że odbieramy towar od klienta, e, który przyjeżdża do nas e, na plac, następnie jest e, poddawany przeróbce e, i prosto jest wysyłany do klienta docelowego.
Firma Energy w tym momencie posiada dziesięć samochodów. Dziewięć z tych aut to są auta marki Ford. Transport w naszych warunkach jest dość specyficzny. Dlaczego? Dlatego, że nasze samochody jeżdżą i w ruchu takim normalnym, autostradowym, i również w takim cięż-, w ciężkich warunkach takich rolniczych, więc tutaj są dosyć duże wymagania co do jakości sprzętu. Stąd też wybraliśmy markę Ford. Po pierwsze, jest to dobra relacja ceny do, do jakości. Zachowują się one dobrze. Mam tutaj na myśli, że główne serwisy, które robimy, to są to serwisy okresowe. Pojazd Ford jest dosyć twardym pojazdem, natomiast jeżeli chodzi o, o pozostałe rzeczy, bardzo wygodne łóżka, bardzo ładna kabina w środku, ergonomiczna, wygodna dla kierowcy. I to są rzeczy takie, które, które jakby podnoszą komfort pracy naszych kierowców.
Co najbardziej mi się w nim podoba, e, to mogę powiedzieć, że wygląd wizualny przede wszystkim w środku, e, ponieważ wyróżnia go właśnie taka nowoczesność tego wyglądu.